Cześć wszystkim, dzisiaj przedstawiam skład reprezentacji Polski na mecz z San Marino. Jakim składem wyjdziemy? No są pewne pewniaki, można powiedzieć, w reprezentacji, piłkarze, którzy na pewno zagrają. No właśnie, ale z jakim składem wyjdziemy na San Marino? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Przedstawiam przewidywany skład reprezentacji Polski, no bo ten skład ostateczny pojawi się pewnie na 2 godziny przed meczem, a mecz będzie miał już za chwilę, tak? Tutaj jeśli chodzi o San Marino, prawdopodobnie wyjdziemy tutaj w zestawieniu, czy w ustawieniu 1, 3, 4, 2, 1. Tak właśnie po prostu miałaby zagrać reprezentacja Polski. No i w bramce ma być oczywiście Łukasz Fabiański, 36-letni bramkarz, to ma być jego pożegnanie z reprezentacją Polski. Fajna sprawa, świetna sprawa, zwłaszcza że mecz będzie mieć miejsce na PGE Narodowym, więc tutaj tłum ludzi, dziesiątki tysięcy kibiców będą mogli praktycznie pożegnać Łukasza Fabiańskiego. Absolutnie należy mu się szacunek, kłaniam się w pas, to co zrobił dla polskiej reprezentacji, genialny bramkarz. Natomiast tutaj rzeczywiście Łukasz Fabiański ma wystąpić w tym spotkaniu, ma też mieć koszulkę z numerem 57, co ma oznaczać właśnie występy jego w reprezentacji Polski. No i tam będzie też uścisk dłoni od Cezarego Kuleszy, a więc prezesa PZPN-u, uroczyste pożegnanie, może piłkarze stworzą szpaler. Dobra, potem mamy kolejnego zawodnika, jeśli chodzi o reprezentację Polski, to jest Bartosz Bereszyński. Ten piłkarz ma zagrać, jeśli chodzi o mecz San Marino. No, mecz San Marino nie jest jakimś wymagającym spotkaniem, natomiast to też jest mecz, gdzie można przetestować poszczególnych zawodników. Potem mamy Roberta Gumnego, który miałby zagrać na prawym tutaj wahadle. Następnie mamy tutaj Michała Helika jako środkowy obrońca. Kolejnym zawodnikiem jest Mateusz Klich jako środkowy pomocnik. Następnym piłkarzem jest tutaj Tomasz Kędziora, środkowy obrońca w tym zestawieniu, jeśli chodzi o piłkarzy u Paulo Sousa. Potem mamy środkowego pomocnika Kacper Kozłowski, kolejny zawodnik w reprezentacji Polski. Na pewno Kacpra Kozłowskiego powinien tutaj sprawdzić według mnie Paulo Sousa w tym spotkaniu, bo Kozłowski naprawdę dobrze się prezentuje, coraz głośniej o nim słychać. Lewy wahadłowy Przemysław Frankowski. Frankowski, który dobrze sobie radzi w ostatnim czasie, jeśli chodzi o ligę francuską. Cofnięty napastnik Robert Lewandowski. Tak mógłby zagrać tutaj Paulo Sousa, a tym prawdziwym napastnikiem mógłby być właśnie Karol Świderski, tak? Karol właśnie Świderski. Robert Lewandowski mógłby mu dogrywać piłki, albo też Krzysztof Piątek, tak? Krzysztof Piątek mógłby być na szpicy, występować w tym spotkaniu, chociaż no wiemy, że Piątek wraca po kontuzji, no zdobył ostatnio gola, jeśli chodzi o Bundesligę, ale czy rzeczywiście zdecyduje się na to, żeby Piątek grał pełne spotkanie, czy może go zostawi na następne spotkanie, a San Marino go nie wystawi, no bo tutaj wyjście praktycznie na San Marino z dwoma napastnikami, Piątek i Robert Lewandowski, no przyznacie sami, tak, no jednak San Marino to jest drużyna amatorów, absolutnie musimy wygrać to spotkanie z całym szacunkiem do tej drużyny, dla nich i tak będzie sukces, jak w ogóle zdobędą gola, natomiast mimo wszystko no absolutnie to jest plan minimum, tak, nie możemy zakłamywać rzeczywistości, nie możemy się obawiać tutaj San Marino. Zresztą ostatni mecz, który miał miejsce, jeśli chodzi o reprezentację Polski przeciwko San Marino, to tam trener siedział San Marino, selekcjoner San Marino na ławce rezerwowych, tak, i aż tam się zagłębił w te siedzenie, bo wiedział, że tu zaraz będzie pogrom, tak, tylko kwestia, ile tych bramek przyjmą. <laughs> Wszystko miał, wszystkie emocje miał praktycznie wypisane na twarzy, więc takim zestawieniem miałaby zagrać reprezentacja Polski. No, był też pytany o to Robert Lewandowski na konferencji prasowej, czy rozmawiał z Paulo Sousą na temat meczu San Marino. No bo tak, praktycznie są dwie teorie. Jedna teoria mówi, Robert Lewandowski powinien grać pełne spotkanie 90 minut, nabić ten bilans bramkowy, tak, tutaj poprawić swój tutaj gole w reprezentacji. Inni mówią, nie, niepotrzebne, żeby grał pełne spotkanie 90 minut, to nie jest aż tak wymagający przeciwnik, żeby tutaj miał grać pełne spotkanie, tak? No więc są praktycznie tutaj różne teorie dotyczące właśnie Roberta Lewandowskiego. Moim zdaniem powinien grać pełne spotkanie, chyba rzeczywiście tutaj drużyna przeciwna, w tym przypadku San Marino, graliby jakoś bardzo mocno, ostro i byłaby ryzyko, że kontuzji czy problemów zdrowotnych, to wtedy powinien zejść z boiska. Natomiast no, moim zdaniem przede wszystkim powinien sprawdzić tych młodych zawodników w kontekście reprezentacji Polski, żeby to było pole praktycznie do popisu, no bo nie oszukujmy się, San Marino powinien wygrać. Natomiast rzeczywiście, gdyby była jakaś sytuacja niebezpieczna, to wtedy powinien wystawić te najmocniejsze strzelby, zagrać nawet dwoma czy trzema napastnikami. No absolutnie ten wynik po prostu musi zakończyć się zwycięstwem, jeśli chodzi o reprezentację Polski, tutaj bez dwóch zdań. Ja bym spróbował właśnie Michała Helika, sam jestem ciekaw, jak on by tutaj sobie dał radę. Był mocno krytykowany za mecz z Anglią czy też z Węgrami, gdzie obwiniano go za to, że po prostu po jego błędach padły gole. Robert Gumny, jestem ciekaw faktycznie jego gry. Ja bym na przykład nie zaryzykował się wypuścić tego zawodnika w innych spotkaniach, jak na razie, tak, na to, co prezentuje jaką formę, ale na mecz San Marino jak najbardziej powinien dostać szansę. Także tutaj zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądała. No i Bartosz Bereszyński to jest absolutnie podstawowy zawodnik reprezentacji Polski, bez dwóch zdań. Nie ma tutaj większej po prostu filozofii. Zobaczymy, na co zdecyduje się Paulo Sousa. Niewątpliwie w tym spotkaniu zagra Łukasz Fabiański. Fajne pożegnanie tego piłkarza z przygodą reprezentacyjną, no bo dalej gra praktycznie w klubie. Ostatnio pojawił się taki wywiad Arsena Wengera w mediach tak na temat właśnie Łukasza Fabiańskiego, to on powiedział, że on spokojnie jeszcze przez kilka lat jest w stanie grać na tym wysokim poziomie. Arsene Wenger. Tutaj na temat właśnie Łukasza Fabiańskiego. A dlaczego Arsene Wenger? No bo Arsene Wenger był tym trenerem, który ściągał Łukasza Fabiańskiego do Arsenalu Londyn z Legii Warszawa. No i mówił, że może po prostu na dłużej zagrzałby miejsce w bramce Arsenalu, gdyby nie taki nagły przeskok z Legii do Arsenalu Londyn, gdyby na przykład pojechał z Legii w wieku 27-28 lat do Arsenalu Londyn, to może miałby bardziej tutaj stabilną formę, a tak po prostu pojechał na głęboką wodę. No akurat powiem, że to nie tak, akurat w przypadku bramkarzy lepiej im szybciej pojedzie. Przykład Wojtka Szczęsnego to pokazał. No ale Arsene Wenger mówił właśnie, że to jest inna sytuacja, że Wojtek Szczęsny szybciej się przebił, bo on jako nastolatek praktycznie pojechał do Anglii, tam mieszkał przy rodzinie angielskiej, tak, tutaj szkolił się i tak dalej. No to już jest nieistotne mimo wszystko i tak gigantyczna kariera tutaj właśnie Fabiańskiego i też świetna postawa jego jako człowieka, tak, co o wiele osób praktycznie na to wskazuje, cichy, skromny, porządny praktycznie człowiek. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, jakim zestawieniem, czy w jakim praktycznie układzie piłkarzy powinniśmy wyjść na San Marino. Moim zdaniem powinniśmy testować, testować. Oczywiście wynik musi być po prostu zwycięski dla nas, ale musimy testować nowych zawodników, piłkarzy, bo mogą wypaść, mogą być problemy zdrowotne, kontuzje. Ja, tak powiedziałem, Robert Lewandowski moim zdaniem powinien grać pełne spotkanie 90 minut, chyba że czułby się gorzej zdrowotnie, miałby jakieś dolegliwości, czy byłaby jakaś sytuacja, nie wiem, naciągnąłby jakiś mięsień i tak dalej, to wtedy po prostu powinien go Paulo Sousa ściągnąć, a tak to według mnie powinien po prostu rozegrać całe spotkanie, nabić ten po prostu licznik, tak, z tymi bramkami, nawet zdobyć hat-tricka, czy też więcej. Świetna sprawa przed publicznością w Polsce na Stadionie Narodowym PGE, także na pewno super sprawa. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć!